Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic 3. Ja jestem Robin Skateboard i zapraszam was do kolejnego odcinka. Jako iż dawno odcinków nie było, bo ponad tydzień, trzeba będzie chyba nadrobić troszeczkę. Wiem, że mnie nie było, ani nie mówiłem nic o żadnej przerwie, ale przyszły był czas przed świętami i święta i nie miałem jakoś sił do nagrywania. Nie chciało mi się po prostu, chciałem odpocząć troszeczkę. No i chyba to się udało, chyba troszeczkę wypocząłem, nie wiem, wypocząłem.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
<laughs> Kurde, no tak, oczywiście będę miał problemy na początku, żeby się rozgadać. I dobrze, zacznijmy w takim bądź razie jakieś zadanka. Co my tutaj mieliśmy? Widzę, że mamy zlikwidować orków. Tutaj mamy strasznie dużo w klanie młota zadań do zrobienia. Taki pancerz, a pancerz chyba zdobyliśmy ostatnio dla Steinara. A nie, bo to pancerz nowy dostaniemy za 100 bryłek rudy. Oczywiście pewnie już nie mam tylu, bo gdzieś oddałem ostatnio te bryłki. I zostało mi tylko 57 albo 37. Nie wiem, co to jest ta pierwsza liczba tutaj.
Problemy same się rozwiązują.
A, i jak sami zauważyliście pewnie, to nie jest HD. Znaczy nie macie opcji 720p, ale postaram się o to, aby odcinek wyglądał tak samo dobrze jak HD stare, tylko że po prostu w mniejszej rozdzielczości.
Dobrze ci radzę.
Nie powinno to wpłynąć na jakość, a myślę, że będzie się dobrze oglądało. Postaram się ustalić, ponieważ odcinki trochę za dużo ważyły w HD i ciężko mi się wrzucało.
Naprawdę myślisz, że...
Na dodatek ostatnio jeszcze się działy dziwne rzeczy z Neostradą. O, dobra, bo ja tutaj się rozgaduję, polećmy może gdzieś, albo nie wiem, zróbmy coś z sobą. Niestety rzeczy dziwne się działy z Neostradą ostatnio moją i spadła mi ostatnio szybkość wysyłania, więc będzie na pewno jeszcze gorzej z wysyłaniem. Właśnie nie wiem, dlaczego się tak stało, ale mi spadła jakość, no i nie fajnie troszeczkę. Dobra, Mort na nas czeka. Ja nie wiem, po co praktycznie przyszedłem tutaj. Czy mamy w ogóle jakieś zadanie w klanie wilka? Zlikwiduj obóz orków. Potrzebujesz pomocy z orkami? Aha, dobra. I gdzie są ci orkowie? Niedaleko odkryliśmy obóz. Ich bębny płoszą zwierzynę. Jeśli wiesz, jak załatwić orka, nie krępuj się. Ale to od kogo? Liska. Chwila. Pomocy znajdziesz w głąb rozpadliny, znajdziesz niewielkie obozowisko orków. Aha, dobra. Czyli musimy iść załatwić orków niby, ale to jest zadanie dla tych myśliwych, których już praktycznie tam udało nam się zwerbować paru. Zastanawiam się, dobra, Mort. Przed chwilą tu byłeś, stary. Gdzie żeś się teleportował już? Ej, chwila. No przecież tutaj był, nie? Nie było go tutaj? Matko Boska, Mort, gdzie ty żeś polazł już? Nie, myśliwy, myśliwy, Gunnar znaczy się. Nie, on z nami handlować może. Dobra, chciałbym wrócić, ale Mort mi znikł gdzieś. Chwila, Morcie, no przecież przed chwilą tu stałeś. No mówiłem, że Mort, nie? Mówiłem, no. Dobra. Widzę, że Mort się tutaj bawi w jakieś... O, tutaj jest! Boże, człowieku, co ty robisz w ogóle u Larsona? Matko Boska. Dobra, pokaż mi dolne wejście do kopalni. Aha, z nim już możemy się udać do kopalni. A to jeszcze...
Nie jest dobry czas. Czy na przykład moglibyśmy się do klanu Młota teleportować i tam coś znaleźć? Czekajcie, wejdźmy w ekwipunek. Teleportujmy się do klanu Młota. Magiczne tamburyno jest tutaj. Teleportujemy się i może tam coś znajdziemy. Droga mleczna w ogóle pod Bezim się jakaś zrobiła, gwiazdki wszędzie. Zobaczymy, co w klanie Młota nam powiedzą. Chwila, ale w klanie Młota, w klanie Młota. Aha, dobra, tutaj jesteśmy. Chwila, jeszcze się przebiegnę na dół. A tam na dole nie siedzi żaden z cwaniaczków. Aha, bo oni tutaj pilnują, dobra. Tu są te zabójcy orków. Dobra, zabójcy orków zabójcami orków, a nasze ziomki, których zwerbowaliśmy, oni będą na dole siedzieć, czyżby?
Gorzej już być nie może.
No to są wojownicy zabójcy orków, tak? To jest Reto, który nam kazał zgromadzić wojowników. To są zabójcy, no i tam dalej już jest nasza kopalnia. A czekajcie, dobra, to do ognia się przeteleportujmy.
Lepiej zważaj na słowa.
Klanu ognia. Okej, chycnijmy tam, bo tam mamy do zrobienia jeszcze zadań parę.
Jasne. Czemu?
To może w dzisiejszym odcinku pobawimy się trochę w klanie ognia. Następne odcinki spędzimy na odbijaniu kopalni, znając życie. Dobra, klan ognia jest tutaj. Moc przodków, okej, mamy... A, dostaliśmy mapę przecież, moi drodzy, chwilka. Gdzie ta mapa będzie? Miksturki, lista składników, mapa świata, o, grobowce, właśnie. Grobowce są zaznaczone tutaj. Ta mapa jest w ogóle strasznie, strasznie dziwna. Jak widzicie, ona w ogóle nie jest jakoś przeniesiona za dobrze. Aha, dobra, jesteśmy zaznaczeni. Dobra, to może zróbmy te grobowce. Przechodźmy się trochę po tych grobowcach, bo one są w sumie, widzicie, całkiem daleko. Jesteśmy zaznaczeni na mapie, więc powinno nam pójść łatwo znalezienie tych grobowców i myślę, że to będzie fajny sposób na odcinek. Postaram się, żeby ten odcinek był dłuższy w ramach takich przeprosin, że dawno nie było odcinków.
Nie chcemy tu awantur, jasne?
Dobrze, no to w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zajmiemy się grobowcami. Jak widzicie, mamy grobowiec pierwszy gdzieś tam, w tamtą stronę, ale niestety muszę jakoś zejść na dół, a tutaj się po prostu prawdopodobnie zabiję. Więc znajdźmy jakieś lepsze zejście na dół. Oczywiście no tutaj będzie można, o właśnie, zeskoczyć sobie i tędy przejść. Jesteśmy dość dobrze wyposażeni, chociaż myślę, że niedługo przydałby się nam lepszy ekwipunek, chociażby pancerz paladyna, który niestety jeszcze nie może zostać przeze mnie kupiony. Wiem, widziałem, że parę osób pisało, że Robin, dlaczego jeszcze nie kupisz pancerzu paladyna? Niestety, moi drodzy, jeszcze nie mogę go posiadać. Muszę mieć 60% u buntowników reputacji, a niestety mam jak na razie, zaraz wam powiem nawet ile, tylko dajcie mi sekundkę, muszę znaleźć. Gdzie to będzie teraz? Tutaj. Mam na razie 43 punkty, czyli jeszcze troszeczkę nam brakuje. Musicie uzbroić się w cierpliwość i na pewno zdobędziemy w końcu ten pancerz. Niestety, no tutaj <laughs> troszeczkę jeszcze mam do zrobienia. Dobra. Pierwszy grobowiec tuż gdzieś przed nami powinien być. Gdzieś pewnie jest jakaś to jaskinia, tudzież inne cudo. No, jesteśmy coraz bliżej, zbliżamy się. Okej, ja tutaj widzę, że już wytępiłem zwierzyny większość, czyli prawdopodobnie mogłem już w tym grobowcu gdzieś być. Albo gdzieś obok niego biec. Dobra, on jest gdzieś tam pod górkę. Będzie trzeba się znowu pewnie wspinać.
Zając życie. Ojej, kurczę, tylko jak tam ja wlezę? Dobra, tu był troll, widzę. I... O, z trolla nie wziąłem tej skóry, o dziwo. Myślałem, że tutaj ostatnio coś... Aha, dobra, tam było obozowisko orków, o ile się nie mylę. Dobrze, tu jest wejście pod górę, więc powinno się jakoś udać. Tak, to było to obozowisko, gdzie mieliśmy małe problemy. Okej, więc udajemy się tutaj pod górę. Może uda się znaleźć chwila. To jest tak, gdzieś tam. No dobrze, więc wejdźmy. Zobaczymy, czy się uda znaleźć. Oczywiście Bezi tutaj się trochę trudzi z wejściem pod górkę. No nie dziwię mu się, w sumie po takim śniegu łazić. A w ogóle Prima Aprilis było wczoraj. Tak, wczoraj było Prima Aprilis. Nagrywam to drugiego, ale trzeciego dopiero zobaczycie ten odcinek. No masakra, po prostu pogoda taki zrobiła psikus wszystkim. Cała Polska zasypana w śniegu. To było niesamowite, co się wczoraj działo za oknem. W niedzielę i wczoraj w ogóle, bo to były takie dwa dni takiego wow, takiego padańska naprawdę mocnego śniegu. Masakra, ja tu myślałem, że wiosna już niedługo, że w końcu na longboarda skoczę, że sobie pojeżdżę, już przygotowany, łożyska nowe zakupione, wszystko jest perfekcyjnie przygotowane, a tutaj takie rzeczy się dzieją. Chwila, no i gdzie jest ten grobowiec? Jest zaznaczony idealnie naprzód, ale przecież tam jest wielka góra. Dobra, wspnijmy się, wejdźmy wyżej, jeszcze wyżej. Nie wiem, czy dam radę jeszcze wyżej, przecież to jest ogromna taka skarpa. Trzeba będzie się jakoś na nią wspiąć może. Może damy radę, w ogóle gdzieś biegam po jakichś dziwnych zaułkach, zadupie, że tak powiem. Wow, świetnie. Tylko teraz jak to przejść? Jak to przejść? Dobra, może uda się tędy. Tylko tak, żeby Bezi nie spadł nam na dół. Dobra, no, Bezi hycaj, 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 żebyś nam nie spadł. Dobra, już jesteśmy prawie, już prawie, już prawie. Okej, jeszcze skok. Dobra, udało się. Już nie powinniśmy zlecieć na dół. No i teraz musimy się wspiąć. Niestety Bezi, nawet jeśli sprintuje, to po prostu trochę szybciej idzie pod górkę. Okej, powinniśmy jakoś tędy zajść, mam nadzieję. Cholera wie. Kurczę, jeszcze wyżej. Dobra, no to przysprintujmy trochę w dół. Może znajdziemy jakieś jeszcze przejście inne. Tylko tak, żeby nie spać gdzieś, bo będzie naprawdę nieprzyjemnie. Okej, więc nie wiem, biegnijmy tędy. Chyba jeszcze tutaj nie byłem, więc nie wiem, co możemy spotkać. Mam nadzieję, że nic groźnego. I dziwnie ten jakoś grobowiec jest ustawiony, że jest taki dostęp do niego utrudniony. Chyba że po prostu źle biegnę, no ale jak mapa wskazuje, że to trzeba jakoś tamtędy przejść. Chyba że ja dziś już pomyliłem się i guzik i nie znajdę tego grobowca. Matko, jak ja mam teraz tam wleźć? Przecież to jest nierealne. To jest skała jest za pozioma po prostu. Nie da rady. A tam na dole, wow, tam na dole jest wcale nie fajniej. Okej, czy uda mi się przeskoczyć na drugi brzeg z tej, stąd? No nie, spróbujmy. Dobra, udało się na szczęście. Ale to za... O, coś słyszałem na orków chyba na dole. O, to jest jakiś człowiek się bije. Jezu, nie mówcie, że to Bogir znowu się z czymś bije. Czy on nie może w końcu pójść? Tak, Bogir. Oczywiście znowu ratujemy tyłek Bogirowi. Przed białym cieniostworem, moi drodzy. Nie wiem, co ten Bogir w ogóle cwaniakuje strasznie, ale widzicie sami, że kurde jest niesamowity i ze wszystkim bije się z czym da.
Ten nasz Bogir. A oczywiście Bogir już dawno powinien gdzieś siedzieć i umierać sobie. Tam niby jak on mówi, że coś tam idzie umierać i tak dalej. Jestem ciekaw, co z tym białym cienostworem. Czy to jest jakiś questowy, czy zadanie jakieś, czy coś. Dobra, Bogir, żeby nam Bogir nie sksuł go. No prawie to zrobił. Nie, Bogira nie. Zapoluj na białego cieniostwora. Zdolności łowieckie i multum doświadczenia. Zastanawiam się, od kogo to zadanie? Okej, my tu już byliśmy, albo to po prostu Bogir chodzi i nam tępi i ksuje expa. To nie byłoby zbyt fajne, żeby tak sobie chodził i hasał i w ogóle. Oczywiście mamy ognisko i z ogniska możemy skorzystać. Oczywiście spróbujemy. Wow, <laughs> myślałem, że pałkę mam zaznaczoną na ognisko, okej. Już mamy bardzo dużo mięsa. A ja zrobimy sobie tak z 300 pieczeni, ponieważ ostatnio widzę, że mi ubyło. Bezi tutaj pozjadą nam dużo. Dobra, 296 niech będzie. Jak widzicie, upiekliśmy strasznie dużo. Teraz nam powinno starczyć, mamy 413. No oczywiście ja sobie za chwilę zjem jeszcze jedną. No i teraz spokojnie nam starczy, mamy dużo potionek i dużo mięsa. No i ja oczywiście pomyliłem drogę, udajmy się do tego następnego w takim bądź razie grobowca. Tamten znajdziemy później. Nie wiem dlaczego, ale gdzieś prawdopodobnie go ominąłem i gdzieś zgubiłem do niego drogę. A coś czuję, że na tamtą skałę byłoby bardzo ciężko wejść i pewnie ostatecznie nie znalazłbym tego miejsca. Okej, widzę, że tam w oddali jest jakieś obozowisko. Prawdopodobnie przez to obozowisko będzie trzeba się przebić, aby dostać się do grobowca. Albo, nie wiem, czuję, że będą orkowie. Już ich widzę, wojownicy orkowie. Czyli zgaduję, że tam będziemy musieli się jakoś udać. A tam jest, widzicie, stado orków ogromne. Sniper mode i spróbujmy może. Widzicie jak ładnie? Synchronicznie? Czekajcie, zaczekajcie chwilkę ze mną, czekajcie. Patrzcie, co się będzie działo. Jak wszyscy synchronicznie coś zjedzą. O, widzicie? Znaczy może nie synchronicznie, ale paru synchronicznie było. Okej, nie wiem, strzelmy. Trafiłem w jakiegoś przywódcę. Dobra, oni będą próbować znaleźć drogę do mnie. Dobra. No przecież stoję w miejscu. Okej, dostał w ramię. Przywódcę najlepiej załatwić. Ale wojownicy w sumie nie są jacyś groźni. Mogę zejść tam na dół. Ja oczywiście zrobię F5 sobie. O, Bezi. Szaleni. Znaczy szalony Bezi zjechał nam z góry. Cwaniaczek. Antypoślizgowe budki mu trzeba kupić chyba. Wiosna idzie, kupiłbyś jakieś najacze albo adidasy. Okej, jak widzicie, wziąłem orków, przepędziłem stąd i... A, tam jest więcej orków. <laughs> Haha, dobra. Czyli okazuje się, że mamy obozowisko. Ogromne obozowisko orków i pewnie... A cholera, to nie jest jakiś... Wow, są magowie. Będzie ciężko, będzie ciężko. Dobra, przebijamy się. W takim bądź razie... Oła, dostałem. Za pół HP. Wow, nie wiem z czego dostałem, ale to bolało. Okej, będzie tu więcej orków, czy dadzą mi spokój?
Nie wiem. Boję się, że mogą nie dać im spokoju. Dobra. Czwóreczka, jako iż dostałem z jakiejś mocnej magii. Okej, mamy grobowiec, co jest najważniejsze. I zaraz zobaczymy, co w tym grobowcu. Na pewno będą jakieś szkielety i ożywieńce. I czuję, że to wcale nie będzie przyjemne spotkanie. Gra zapisana. Zaś grobowiec Akaszy. Do klasztoru dostaliśmy strasznie dużo, bo aż 25. Jak widzicie, stado szkieletów już na mnie wybiegło. I będą chciały mnie bić oczywiście te szkielety, bo cóż by innego mogły szkielety robić. Oczywiście ja muszę tutaj się czaić dobrze i walczyć. Dawno nie walczyłem, bo ponad tydzień to jest... Wow, oczywiście, dobra. Trochę postaram się może wbić jednak. O, strzela do mnie jakiś jeden. Okej, widzę. Aha, dobra, już wiem, co tu jest. Tu będzie prawdopodobnie Adanosa ten. Znaczy artefakt chyba. Oczywiście mnie obijają, ponieważ jakiś strzela do mnie z tyłu. Jakiś cwaniak. O, i biegnie już na mnie ten cały... Ten Akiszta, czy jak mu tam było. Więc uważajcie, bo on jest naprawdę... Znaczy, ja muszę uważać, bo on ma topór, widzicie, strasznie. W ogóle fajnie wygląda całkiem. O, wow, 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 Bezi! Broń się, stary! Mi nie chodziło o to, żebyś dostał w pierdul. No, świetnie. Kurde. Nie wiem dlaczego, ale Bezi zamiast się bronić, atakował krótkim. Po prostu... Ach, to było tak strasznie głupie i złe. Kurczę, no. Nie grało się troszeczkę i od razu gorzej idzie. Ale dobrze, mamy grobowiec jakiś, więc jest okej. Ale coś czuję, że będziemy chyba musieli poświęcić więcej czasu niż tylko jeden odcinek na te grobowce, bo samo dojście do takiego grobowca zajmuje bardzo dużo czasu. Ale na pewno zrobię ten grobowiec teraz, w tym odcinku, więc możecie zostać oglądać tutaj moje poczynania. No niestety, troszeczkę tutaj zlamiłem i dostaliśmy w dupsko, za przeproszeniem. No i Bezi zginął, ale spoko, bo ja, no tak w sumie, kurczę, mogłem przytrzymać dłużej oczywiście, bo Bezi tutaj, widzicie, żeby obrona dobra była. Dobra, ja się na pewno wycofam troszeczkę. Właśnie i będę tutaj próbował bić te szkielety, ponieważ tam mógłbym mieć problemy z tymi łucznikami, co tam pilnują i strzelają. Łuczniki, w ogóle szkielet łucznik to takie... O wow! Jakim cudem nie zablokowałem ciosu? To ciekawe. Dobra, jeden szkielet poszedł już sobie. Tego przypniemy do muru, powinno być łatwiej go pokonać. Okej. Kolejnego chciałbym również tak samo załatwić. Niech podejdzie trochę bliżej. O, i teraz powinno udać się nam bez problemu. Po prostu prostymi atakami. I teraz przy murze już bez problemu. W ogóle fajnie te szkielety latają dosłownie im główki. Dobra, teraz oczywiście obrona i powoli odciągamy. Chociaż czekajcie, czy w takiego chrząszczyka, znaczy szkieleta, nie chrząszczyka, strzała wejdzie? Powinna wejść. Nie. Szkielety są odporne prawdopodobnie na strzały. To znaczy, że po prostu przylatują przez nie te strzały, tak jakby. Widzicie, jest szkielet namierzony i nie trafiam. Ale w tego Akasza powinno wejść. Tak mi się wydaje bynajmniej. Przynajmniej znaczy się. Czekajcie. O, myszkę mam na strasznie dużo ustawione. Tak. Dobra, weszło w niego. Oczywiście szkielety już się zabrały do zastrzelania i bicie mnie. Oczywiście wycofuję się troszeczkę. Nie chcę tutaj dostać. Oczywiście ten szkielet, widzicie, dostaje, ale nie dostaje, ponieważ szkielety są w ogóle chyba w 100% odporne na ataki ataki właśnie dystansowe, czyli łuk, kusze i tak dalej. Oj, widzicie, tutaj te cwaniaki wyszły. Próbują mnie ustrzelić, ale ja się tak łatwo nie dam. Nie dam się tak łatwo, oczywiście. Dobra, te szkielety przeszły na tryb normalny, schowały łuki. Patrzcie, że przylepiły sobie do kręgosłupów. To jest ciekawe. <laughs> Szkielety potrafią, uwaga, strzelać z łuku i łuk nosić na plecach w magiczny sposób przyklejony. W sumie Beżyci też kuszę magicznie przykleił sobie do pleców i się trzyma. Chyba że ma taki klej po prostu gdzieś tam, jakiś super glue przyczepione na plecy. Dobra, F5 oczywiście, załatwiliśmy trochę szkieletów, ale na pewno tych szkieletów tu będzie mniej niż w tamtym jednym dziwnym grobowcu, co byliśmy. Dobra, czeka nas oczywiście walka teraz z tym koksem. Zobaczymy, Akasha. Jest na pomarańczowo. Oczywiście teraz będziemy bić się jak z normalnym człowiekiem. Jest to po prostu ożywieniec jakiegoś tam wojownika, który tam, wiecie, żył i był pewnie kiedyś tam bardzo święty i w ogóle, a teraz szedł na drogę ciemności, bla bla bla. Jak to zawsze w tych historiach. Dobra, widzę, że Beziowi nam zabrakło troszeczkę już energii na jego bicie, ale spokojnie, nie, on się tylko broni na szczęście. No i zginął, 500 doświadczenia, a w nim, uwaga, pierścień Adanosa, maksymalna mana plus 50. Czyli tak, mamy, widzicie, odszukaj święty pierścień magii i topór barbarzyńce dostaliśmy. Więc super, udało nam się zdobyć kolejny artefakt Adanosa, czyli kolejny pierścień. Więc no niestety to raczej nic szczególnego, bo taki pierścień do many aktualnie nam się prawie wcale nie przyda. A, i jest hełm oczywiście. Nowy hełm, który zapewne będziemy nosić. Uwaga. Nie, to jest rogaty hełm po prostu. No, plus 25 przed ostrzami. No, on jest ogólnie lepszy do obrony takiej przed właśnie na przykład szkieletami, ale niestety no nie daje nam tych wszystkich odporności, jakie daje nam hełm pierwszego paladyna. Już wam pokazuję, jak on wygląda. Ma takie właśnie rogi i właśnie taką czaszkę jakby z przodu, osłonę w stylu takiej czaszki. Wygląda ten hełm naprawdę fajnie. Nosiłbym go, znaczy na pewno będę na zmianę nosił z pancerza, z hełmem pierwszego paladyna, gdzie będzie na przykład nam przychodziło do walki z orkami bądź innymi takimi przeciwnikami. W sumie czekajcie, on daje tu odporności przed ostrzami, pociskami. Może nośmy przez pewien czas ten hełm. Zobaczymy, jak będzie się sprawował w walce. Myślę, że powinien być lepszy dla naszego Beziego, chociaż może nie wygląda jakoś szczególnie dobrze, tak jak na paladyna, ale myślę, że na pewno będzie nam się lepiej walczyło z takim hełmem na głowie, ponieważ on naprawdę będzie zwiększał naszą obronę o bardzo dużo. Sami za chwilę zobaczycie. Zaraz wam pokażę nawet statystyki, jak nam skoczyły dzięki temu hełmowi. Oczywiście za chwilę dostanę prawdopodobnie strzałą jakąś, bo widzę, że już jakiś cwaniak do mnie strzela. Oczywiście chcę do niego podejść. Nie, nie broń się od chrząszcza, tylko od tego szkieleta, Bezi.
Bo jeśli się chroni przed strzałami od chrząszczy, nie wiem czemu. Okej, oczywiście szkieleta również załatwimy i już wam pokazuję teraz, ile otrzymaliśmy tutaj statystyk. Widzicie, przed ostrzałem mamy 175 w tym hełmie, a w hełmie tam było 175, mamy 165. 10 więcej, a myślę, że to jednak nam dużo da. No oczywiście przed pociskami tracimy, czyli łucznicy jesteśmy bardziej podatni na ataki, ale łuczników możemy po prostu z tarczą trzymać tarczę i będziemy mogli się bronić. A oczywiście ciężka skrzynia, o tym nie powiedziałem, że tu jest. Jest ciężka skrzynia i, moi drodzy, nowa kusza, kusza Nordmarczyka, czyli 160 obrażeń od pocisków. No i oczywiście możemy ją nosić, co mnie bardzo cieszy. A oczywiście amulet do siły życiowej i tak dalej. Uwaga, moi drodzy, nowa kusza, już wam ją prezentuję. Zdejmujemy na chwilę paladyna tarczę i proszę bardzo, nowa kusza tak się prezentuje. To była stara kusza, jak widzicie sami. A nowa jest taka, no jest o 10 na pewno więcej ma ten, jest dwa razy bardziej warta, więcej warta. I proszę bardzo, wygląda tak. Jest taka bardziej masywna, na pewno wygląda na lepiej zbudowaną, fajniejsza oczywiście. No i będę musiał ją oczywiście wrzucić od razu na pasek sobie, cyk. I możecie teraz ją pokażę, postaram się jakoś pokazać. Więcej z góry, z widoku, o, proszę bardzo. Taka kusza sobie, możemy ją naciągnąć, pokażę wam mniej więcej, jak naciągnięta wygląda. Właśnie taka, oto taka kusza, no jest naprawdę fajna, podoba mi się. Będę ją na pewno nosił chętnie sobie na plecach. Dobra, zmieniamy widok kamery i ruszamy dalej. Ciężka skrzynia obrabiona. Tutaj oczywiście przejrzymy wszystko, czy nie ma żadnych skarbów jeszcze schowanych przed nami. Szkielety. W sumie szkielety mógłbym obgrabić, ale chyba nic z nich nie będzie. Albo nawet właśnie, po prostu one są puste, że tak powiem, w środku. Nic nie mają, nawet grosza przy duszy. Masakra. Dobra, oczywiście tron możemy sobie usiąść na tronie. Powinniśmy móc. Nie, nie możemy, o to dziwne. Dobra, wydawało mi się, że można było zawsze. Okej, jeszcze dalej patrzymy. Czy nie ma? Jest jeszcze jedna odnoga właśnie w lewą stronę, chyba tutaj. A nie, tutaj nie ma odnogi, ale jest runiczny, czekajcie, co to było? Runiczny piedestał. Wow, co to jest? Pokażcie mi. Czemu nie mogę go aktywować? O, dziękuję. Patrzcie na runiczny piedestał.
A oto Akasza. Jest tu otwór, w który można włożyć kamień.
O, proszę bardzo. Kamień przodków Akaszy. Nowe zadanie. I dużo skarbów. Czekajcie, ja sobie odpalę jakąś pochodnię, bo nie widzę nic. O, właśnie tak wygląda ten runiczny portal, czy jak to tam. No i trzeba by było zdobyć, że tak powiem, trochę... Znaczy, trzeba będzie zdobyć jego kamień. Cholera, przed chwilą ten skarb mogłem brać. Co się stało, że nagle nie mogę już. Czekajcie. Bo tam leży ten skarb. Dobra, runiczny piedestał, super. Jest piedestał, ale tu jest... O, właśnie, wejdźmy w takim razie i weźmy ten skarb ze sobą. Jest złoto i mikstura koncentracji. Zobaczmy w ogóle, cóż to za mikstura. Sam jestem ciekaw. Czekajcie. Mikstura koncentracji. Plus 8 do maksymalnej many. Na stałe zwiększa moc magiczną użytkownika. Możemy ją wypić już teraz. I będziemy mieli 108 many. Super. Czy coś jeszcze możemy użyć? Nie widzę tutaj raczej nic specjalnego. Oczywiście możemy na przykład zmienić się w dzika i przebiec, albo w wilka. Przebiec obok tych orków i nie bić się z nimi. Ale nie wiem jaki czas, nie wiem kiedy zacząłem nagrywać za bardzo. W ogóle jest godzina 7, a jest jeszcze jasno za oknem, ponieważ była ostatnia zmiana czasu. No i to wpłynie na pewno fajniej, ale jest ta zima, Boże, to mnie tak strasznie dołuje. Nie mam energii i sił na nic praktycznie ostatnio, jestem strasznie wypompowany z sił. Czekam tylko na tą wiosnę, aż przyjdzie. W maju będę miał praktyki, także będzie fajnie na pewno. Od szkoły pewien odpoczynek, ale niestety w pracy będzie się siedziało. Po 8 godzin niby dziennie, mam nadzieję, że mój pracodawca <laughs> nie będzie jakiś bardzo surowy, będzie mnie wcześniej wypuszczał na przykład. No zobaczymy, dobra. Wiecie co, wydostanę się stąd po prostu za pomocą mikstury wilka. Łyknę już sobie. Teleport, znaczy przemiana, hyc. I możemy teraz sobie wybiec stąd na spokojnie. Tutaj chyba nic nie zostawiłem przed wejściem konkretnego. Ewentualnie tutaj. Nie, nic nie ma. Dobrze. Nie chcę... O, cholera. Aha, czyli orkowie widać, że na wilki reagują tak samo jak na mnie, czyli bardzo negatywnie. Okej, spróbujemy w takim razie zatłuc tych orków. Elitarny wojownik, wow. Dobra, ten elitarny wojownik powinien mnie zasłonić przed ciosami swojego kolegi, znaczy przed kuszą. Okej, jak widzicie, no jest całkiem spoko. Jak na razie. Dobra, ten powinien właśnie teraz się tutaj zająć mną. Okej, no chodź, no chodź, elitarny wojowniku. Zobaczymy, co potrafisz. Czy twoje ostrze jest naprawdę aż takie ostre, bo widzę, że na razie tylko się bronisz. Nie masz odwagi oddać Beziemu. Dobrze, udało się zabić dwóch orków bez problemu w sumie. Orkowa kusza, woda, kuszpak. No to zbieramy sobie te kuszpaki i tak dalej, bo to jest dużo warte. Trochę dostałem, nie wiem czemu. Całkiem dużo dostałem od tego orka. Co ja gram? Na jakim ja w ogóle poziomie trudności gram? Czy ja ostatnio zmieniałem z tego łatwego? Coś za łatwo mi idzie w sumie. Poziom trudności? Nie, gramy na średnim, czyli na normalnym poziomie. Okej. Nie wiem, możemy się jeszcze przejść. F5 ewentualnie zrobię. Będzie trzeba chyba za chwilę kończyć odcinek. Kurczę, obiecałem trochę dłuższym, no ale mamy na pewno jeden z tych grobowców. Ile nam jeszcze zostało tych grobowców? Pozwólcie, że jeszcze sprawdzę. Udane, nieudane, nie. Tutaj. Jeden z grobowców już mamy obskoczony. Jeszcze zostało nam naprawdę dużo, bo mamy jeszcze 5 przed sobą. Ale myślę, że tak, w następnym odcinku na pewno zajmiemy się drogą do tego, co jest naprzeciwko nas, naprzeciwko strzałki. Jakbyśmy szli cały czas prosto, to drogą się zajmiemy i szukaniem w nim, co jest. Na pewno będzie dużo szkieletów i będzie trzeba walczyć. Do tego jeszcze są... Potem będziemy musieli na pewno przejść do tych dolnych, no i tamte dwa zostaną już tak fajnie na koniec. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Myślę, że jeszcze w tym Nordmarze niestety będziemy musieli posiedzieć. Jak widzicie, orkowie rozerwią jeszcze. W ogóle jaki bounce, jak tańczą tam. Tam ci tańczą, a ten do mnie strzela, nie? Cwaniak. Dobra. No oczywiście z magami może być... O, dobra. Oczywiście chcę, żeby zmienili na kostury broń, a nie na magię. No, chowajcie, chowajcie. No, dawajcie na kostury, na kostury. Na kostury! Ty, cwaniak, nie rzucaj we mnie, tylko na kostury dawaj. Wow, zaraz mnie zabiją.
Dobra, no, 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 no. A nie, dobra. Z szamanami może być naprawdę ciężko. Ponieważ oni, jak widzicie sami, gdy odejdziemy na jakąś odległość, automatycznie zmieniają się na właśnie walkę wręcz, znaczy z magii. Więc można zawsze robić takie triki, że się gdzieś chowamy i strzelamy przez barierę. Dobra, no to dawaj zwiadowco, pokaż co tam potrafisz. Okej, mamy na szczęście teraz, widzicie, nic się nam nie stanie, gdy jesteśmy za tą palisadką. Wow, to było naprawdę blisko. To było bardzo niebezpieczne, dobra. Myślicie, że uda nam się trochę... Wow, co to było? Widzieliście coś? Co przeleciało mi nad głową właśnie? Wow, szalone. O, wow, dostałem, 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 dostałem. O wow! Wow, to był naprawdę mocny <laughs> o, cios. Nie spodziewałem się tego. Jak widzicie, Beziowi się trochę zwiksowały plecki. W ogóle cały się trzęsie. O, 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 pięknie. Umarł w zadku orka. To słodko. Dobra, moi drodzy, kończę w tym momencie odcinek. Oczywiście zginęliśmy w tym miejscu, w którym się zaczniemy, wczytamy, bo po prostu zrobiłem zapis tam w tym samym miejscu. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Następne będą pojawić się na pewno częściej niż ostatnio. Postaram się jeszcze zrobić tak, żeby właśnie jakość była super. Nie będzie to HD takie pisane, ale będzie po prostu to na pewno lepsza jakość niż takie normalne HD, jak robiłem do tej pory. Postaram się na pewno, żebyście nie byli zawiedzeni jakością, zawiedzeni jakością. Dzięki temu odcinki powinny pojawiać się częściej, nie będę miał takich problemów z renderingiem, wrzucaniem tego. No i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że jakoś się uda wrócić tutaj po tej, no dość tam tygodniowej ponad przerwie. Okej, trzymajcie się ludziska, mówi Robin Skateboard i do usłyszenia w następnych moich produkcjach i odcinkach. Trzymajcie się, Q&A wkrótce i ten specjal na 3000 widzów również, więc nie martwcie się, to na pewno będzie, pamiętam o tym, ale niestety no ostatnio warunki nie sprzyjały mi zbyt bardzo właśnie do kręcenia takich rzeczy. Trzymajcie się, na razie, cześć, do usłyszenia w kolejnym odcinku.